All right, guys, drive hard. Let's move.
Cześć i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku The Crew, tym razem z zimowej krainy. Dzisiaj się trochę pewnie poślizgamy, no i trochę pewnie znowu się podenerwujemy, ale tym razem samochodem offroadowym, więc spodziewałbym się tutaj no jazdy takiej bardziej chyba po zboczach. Wow, ale jest naprawdę ślisko, nie spodziewałem się, że może być aż tak ślisko. No ale zobaczymy.
Good work. They're making good time.
Dobra, robimy dobry czas. Jak na razie to chyba tylko ja robię dobry czas. O, choinki jadą na święta. Albo takie trochę duże te choinki, więc nie wiem, komu by się one zmieściły. Albo raczej wycinają las. No ale to nie najważniejsze w tym momencie. Najważniejsze to jest, żeby dojechać na tym pierwszym miejscu, żeby jednak się wyrobić. Musiałem pozbierać sobie trochę części do tego auta, żeby, bo miałem za dużą mm, różnicę pomiędzy tymi poziomami, więc zrobiłem sobie lepszy samochód troszeczkę. O, panowie tutaj ciężko pracują, a my sobie obok nich przejedziemy. My tutaj nic nie przemycamy, my tutaj nic złego nie robimy przecież. Okej. No jednak ten offroad na takie drogi jest naprawdę fajna rzecz. Akurat tutaj, kiedy ten samochód no, nie zachowuje się jak kauczuk. Okej, chciałem pochwalić, że, że samochód ten nie zachowuje się jak kauczuk. No to chyba się jednak trochę, no tak. Trochę chyba za szybko pochwaliłem. Co tutaj? Nie mów, że to lawina. O, lawina. What? Ale to fajnie wygląda. I wilki, i lawiny, i wszystko. Naprawdę, czego by tylko człowiek zapragnął. Dobrze, że oni tutaj nie zbierali łoś. Dobrze, że oni tutaj nie, nie ścinali tych drzew, bo prawdopodobnie gdyby na nich taka lawina zeszła, to już by nie było za przyjemnie dla nich przynajmniej. Jeju, ile tych zwierząt. I fajnie te, te, fajne te stany takie zimowe mi się podobają. Jest fajnie, przyjemnie, miło. Ja ogólnie lu- lubię zimę. Wszyscy tak nie, nie lubią tej zimy, przynajmniej jakaś większość osób nie lubi. A ja właśnie lubię zimę, bo wtedy można i sobie na nartach pojeździć, czy na snowboardzie. Chciałbym się nauczyć jeździć na snowboardzie. Ale jakoś wolę narty bardziej.
Ja zawsze jakoś tą zimę bardziej wolałem. Może dlatego, że jestem urodzony w lecie, to przeważnie, przeważnie data urodzenia jest przeciwieństwem tego, jaką porę roku bardziej wolimy. Przynajmniej u mnie się tak, tak sprawdza i u mojej rodziny też, że jeżeli ktoś na przykład urodził się w zimie, tam powiedzmy listopad czy grudzień, to ten, to woli lato. Ja, jako że urodziłem się w sierpniu, wolę zimę. Nie wiem, możecie powiedzieć, czy też tak macie z rodziną, czy, czy jednak macie jakieś inne doświadczenia na ten temat. No my znajdujemy się już na ostatniej prostej, więc nitro przygotowane i jedziemy.
Almost there.
Gaz do dechy, do mety. Bez większej spiny. I co wygrywamy tym razem? Tym razem wygrywamy złoto, srebro czy brąz? Wygrywamy złoto! Jej! No jak widzicie, mm, samochodami rajdowymi w ogóle mi nie idzie, offroadowymi już tak. No i wtedy widać, co z tego auta można wykrzesać. A i też jestem ciekawy, co się stanie po tej misji i co się stanie też z Coburnem, więc musimy to zobaczyć.
You did it. This was a big one, Alex. Shiv has to take notice soon. Alex.
We've worked it out. The police lockdown on the Mountain States was all Coburn. He's been selling impounded merchandise. If we can tie him to it, that's all the evidence Zoe needs to take him down.
Good work.
No i właśnie o to mi, o to mi właśnie chodziło, żeby jednak taka akcja się w pewnym momencie zdarzyła. No i chyba tylko o to sam się poprosiłem tak naprawdę. Zob- Jeszcze więcej tych zadań, ojeju. No nie, dobra, bo to jest to jedno, które nam, nas nie interesuje, ale interesuje nas to. Prędkość ucieczki samochodem wyczynowym. Ustawimy tam sobie znacznik. Czy możemy się tam jakoś szybciej przeteleportować? Możemy się szybciej przeteleportować tędy. Um, Okej. Dobra, no to weźmiemy szybko podróż tutaj. Już niedługo powinniśmy się tam znaleźć. Przynajmniej mam taką nadzieję.
Alex, we've got a situation. Roxanne's in trouble. The cops are on her.
How? Why, why isn't she with you at the H Q?
We're tracking on how Coburn's selling the impounded contraband. She needed to tap into an isolated server and she tripped some kind of alarm. I'm sending you the nav route now.
A, no właśnie. Chciała dla nas dobrze, a wyszło. Jak zwykle będziemy musieli ją uratować. Mam nadzieję, że się to uda i że policja jej nie złapie. No tak to by było co najmniej przykro, gdyby jednak się nie udało tego zrobić. A sporo nam pomogła w tym, żeby jednak ujawnić to jak na razie. Więc dlaczego mielibyśmy jej nie pomagać? No bo w końcu o to chodzi, żeby tutaj sobie pomóc.
W ciężkich sytuacjach i ona nam pomogła, chce zemście, zemsty na Shivie, tak jak i my. No bo chociaż zobaczcie, że jej sytuacja jest bardzo podobna do, do tego, do Alexa, że też straciła przez Shiva rodzinę. No. My straciliśmy brata, ona straciła siostrę. To jest naprawdę bardzo podobne. O. Dopiero teraz zdałem sobie z tego sprawę, że ich kwestie są ze sobą bardzo połączone. No i dobrze. Niech tak będzie tak dalej. Przynajmniej może jakoś to się rozwinie. Tro- trochę żałuję właśnie tego, że, że mm, będziemy musieli jej, jej pomagać w tarapatach, no ale lepiej teraz niż późno. Albo niż wcale. Więc zacznijmy tą misję i módlmy się, aby wszystko dobrze się skończyło.
We've got seven point two seconds before Coburn's guys get here. I suggest you move this thing as fast as you can.
Your suggestion is duly noted.
Don't wreck the ride, Alex.
No i dobra, musimy się przejeść trasą ucieczki. Nie możemy jeszcze zniszczyć samochodu, co nie jest dla mnie dobrym znacznikiem do tego, żeby jeszcze nie uszkodzić samochodu. Czy ktoś nas zacznie gonić podczas tego? Ale zaczyna się robić coraz ciekawiej. W pewnym momencie było takie, u-, takie uśpienie, a teraz znowu jakoś powracamy do życia. Tak se zaczyna się dziać, chociaż nadal to nie jest to, czego bym oczekiwałem się po początku tej gry. Ale muszę przyznać, nie jest źle. Przynajmniej coś się dzieje, coś, coś tutaj mamy na rzeczy. Dawaj, jedź, mały, jedź. Naprawdę to się wtedy przyda. Jak pojedziesz. Jedź, wiem, że się ślizgasz, ale jedź. Naprawdę. Bo jeżeli nie będziesz jechał, to będzie źle, naprawdę źle. Wiem, że tobie jest tutaj ciężko się ładować pod takie góry z napędem na tył, ale no niestety musimy współpracować. Mamy dziewięć kilometrów do przejechania, kolego, i to jeszcze w takich ciężkich warunkach. Ale razem wiem, Mustangu, że nam to się uda. To musi nam się udać. No bo jak nie, no to nie będzie już aż tak fajnie i przyjemnie. Ale mamy pięć minut. Z jednej strony to dobrze. Z drugiej strony będzie to długi i ciężki wyścig.
Z czasem, tak naprawdę, jest niczym więcej. Więc muszę się skupić i przejechać to jak najlepiej. A że jest ślisko, no to jest właśnie w tej kwestii jest troszeczkę gorzej, że jest tak ślisko i są tak nieprzyjemne warunki do tej jazdy. Tutaj jest zakręt i zaraz użyję tego nitra, które się tam nazbierało. O właśnie, tutaj mamy dłuższą prostą. Z chęcią sobie z tego nitra skorzystam, bo tutaj to na pewno będzie dobrym zabiegiem. Tylko teraz jeszcze z tego skorzystać i żeby gdzieś nie wylecieć przez to. Okej, jest jak na razie nieźle. Nawet powiedziałbym, że bardzo nieźle, chociaż tak naprawdę mało, mało kilometrów robimy. A meta nadal jest daleko. Dużo zakrętów jest tutaj, okropnie dużo zakrętów, ale są tu malownicze. Ja uwielbiam jeżdżać. Jak byłem w Zakopanem e, w zeszłym roku, już miałem prawo jazdy, to właśnie jeździłem po takich slalomach. I wtedy to naprawdę człowiek aż się w pewnym momencie boi, żeby nie wyleciał, a jak spadł śnieg, to już w ogóle wtedy był strach, żeby gdzieś nie wylecieć, bo te drogi po pierwsze są nieodśnieżone, a ja jeszcze w swoim samochodzie nie byłem do końca przygotowany na tak ciężkie warunki i żeby nie miałem w ogóle tych łańcuchów, że nawet gdyby coś się stało, to bym prawdopodobnie nie wyjechał. A, a wtedy właśnie jeździliśmy z rodziną po górach i tak się właśnie trochę obawiałem, a tam też są właśnie aż tak kręte drogi i można tam mieć naprawdę niezłego stracha. Jak się jedzie jeszcze rok po zdobyciu prawa jazdy i nigdy się w takich trudnych warunkach nie jeździło, no to sobie zdajecie sprawę, jak to może być trudne. Pamiętam jeszcze jedną sytuację, kiedy jeździłem w takich dosyć trudnych warunkach pogodowych, to wtedy było, kiedy była taka dosyć ostra zima w Warszawie, kiedy to nagle zrobiła się taka gołoleć, a ja musiałem zawieźć swoją mamę chyba, chyba tak, poza Warszawę. I wtedy po prostu na drogach, które nie było odśnieżone, było tak ślisko, że ja wcisnąłem hamulce. Nie jechałem szybko, bo jechałem tam powiedzmy dziesięć czy dwadzieścia kilometrów na godzinę, a zatrzymałem się dopiero tak naprawdę po dwudziestu metrach, bo koła się zablokowały i nic. Samochód jechał dalej. Dobrze, że miałem dosyć bezpieczną odległość pomiędzy samochodem, a tylko wcisnąłem hamulec, a samochód jedzie dalej. To w końcu pomyślałem, niech samochód sam zahamuje, chyba silnikiem będzie lepiej. No i tak się też stało. Wziąłem, puściłem całkowicie ten hamulec i musiałem wytra- wytracić tą prędkość. Ruszyć później też było ciężko. No ale jednak ruszanie z dwójki Ah, też to było przeżycie. To było przeżycie i pamiętam to do, do tej pory, że to było jedno z e, moich chyba największych przeżyć jak do tej pory. No i chyba uda nam się tego dokonać. O Jezu, jeszcze na sam koniec.
We're close, Alex. We're really close.
No wiem, wiem i przez to, że, że byliśmy blisko, to ja tak trochę schrzaniłem. Bo chciałem jak najszybciej już tam dojechać, tak się trochę rozkojarzyłem. I uderzyłem w tą bandę. Mam nadzieję, że to jakoś nam tutaj nie zaszkodzi. trzydzieści sekund przewagi. Mam nadzieję, że to nie wpłynie jakoś na wyniki, że dostaniemy to złoto. Srebro też jest dobre, ale wolałbym złoto, bo wtedy będziemy mieli pewniejszy awans. Misja ukończona. Nowy poziom. czterdziesty. Samochody. Wszystkie o dwadzieścia pięć. No i cóż. Oh. Srebro. Nie złoto, a srebro. Nowy silnik, czy też wirnik, jak to woli. Premia do przyczepności oczywiście do silnika. Wyposażamy się w tą część. No i cóż, zobaczymy, co się teraz stanie.
<laughs> Thanks. That was close.
Did you get anything?
I have to look over the files at H Q, but you'll be the first to know if I find something on Coburn.
Okay, you're royalty now. A circuit spec tuner in Los Angeles has opened its doors to you. Circuit spec cars are the ultimate in speed and precision. Built for the track and requiring incredible skill and nerve to drive, circuit cars are fragile but insanely powerful and fast.
No i właśnie odblokowaliśmy nowy typ samochodów. Samochodów na tor, czyli duża prędkość. Niesamowita prędkość i trudne sterowanie. No dzięki. Samochody terenowe posiadają torowe. Posiadają wysokie osiągi i są doskonałe technicznie. Stworzone z myślą o torach i płaskim asfalcie, samochody torowe są bardzo szybkie, ale wrażliwe. Mamy tunera torowego. Mamy też sprzedawcę w Los Angeles. I widzę, że mamy jeszcze jedno zadanie tutaj. Wow, kto to jest? Co to w ogóle jest? Nie wiem. I tak się troszeczkę tego zastanawiam. Prawdopodobnie będziemy mieli tam dosyć długą podróż. No jasne, oczywiście, no jeszcze dalej. Czy ja mogę się tutaj jakoś wybrać? Nie, nie mogę się wybrać do dworca Salt Lake City, ponieważ tego nie odblokowałem. Czy jest tutaj jakaś szybsza droga do tego? Może tędy jakoś z Las Vegas by się udało.
nam w miarę szybciej pojechać. Przynajmniej tak mi się wydaje. Zaraz to zobaczymy. Szybka podróż. I zobaczymy, czy tam będzie troszeczkę krócej. Ile my tutaj mamy? dwadzieścia kilometrów. No trochę tego jest. Widzę też, że dostaliśmy kilka takich wewnętrznych achievementów, które, z których możemy tutaj skorzystać. No, a tym samochodem to może będzie nam się szybko jakoś jechać po tej autostradzie w miarę. Przynajmniej mam taką nadzieję. Tam trzysta kilometrów prawie wyciągnął, więc nie jest źle. Tylko żeby się gdzieś nie rozbić. No, chyba wyciągnie te trzysta. Wyciągnął trzysta kilometrów. Czyli samochód nie jest aż taki zły. Mm, ten Mustang G T. Troszeczkę was tutaj zagadam, bo nie chcę kończyć po piętnastu minutach. E, troszeczkę sobie dojedziemy. I, i prawdopodobnie wtedy dopiero e, zakończę ten odcinek. Więc no tak, no dzieje się dosyć dużo, bo mm, tak naprawdę no dążymy już do tego, żeby zatrzymać Coburna. Teraz um, jesteśmy tak naprawdę, potrzebujemy tylko dowodów na to, że, że jednak Coburn tutaj zawinił i że mm, będziemy mogli go jakoś przymknąć. Znaczy Zoe będzie mogła go przymknąć, no bo taki był nasz deal. Wtedy my otrzymujemy Shiva i prawdopodobnie większość osób się ucieszy z tego, że Shiv zrobimy coś z nim. Ja jestem ciekawy, jak finałowy pojedynek będzie wyglądał i co tak naprawdę zrobimy z tym Shivem, bo Alex nie wydaje się być taką osobą, że on chce tej zemsty, ale jest na tyle łagodny, że jednak nic nie zrobi Shivowi i że puści go chyba wolno. Pomimo, że zabił jego brata, no i pomimo chyba tych wszelkiego rodzaju wpływów, które... wpływów innych osób, które by tak chciały, żeby Shiv zginął. No nie wiem, tak się domyślam, że może tak być, że jednak puści Shiva płazem i ten, i że jednak mm, i że jednak oszczędzi go, że nie będzie aż taki dla niego zły. Chociaż mogę się mylić, z drugiej strony chciałbym, żebym się mylił, że jednak Alex się okaże taką bezwzględną bestią i że tutaj no Shiv zostanie mocno ukarany za swoje czyny i poniesie tą największą karę, ale nie wydaje mi się, żeby twórcy coś takiego przewidzieli. To chyba by się skończyło jakoś źle dla twórców samych. What? Sorry. No ale no, różnie może to być. Może to być naprawdę różnie. Ale tutaj to już wszystko. Wszystkiego się na pewno dowiemy pewnie niedługo.
Co się tutaj stanie i co się tutaj zadzieje. Fajnie, że mamy już odblokowane chyba tak naprawdę ostatnią lokację, którą, w którą możemy się dostać. To jest dobre, że już tutaj ostatnia lokacja dla nas będzie odblokowana, czyli będzie tak naprawdę, to jest chyba przedostatnia misja, z którą będziemy musieli się zmierzyć. Przynajmniej tak mi się wydaje, bo jak już dostajemy lokację nową, no to niedługo będziemy mieli finałową misję. Jestem ciekawy, jaka tutaj będzie finałowa misja, bo to nie jest misja finałowa, tylko po tej prawdopodobnie będzie finał. No jestem tego bardzo ciekawy i, i chciałbym się tego przekonać jak najszybciej. No ale wszystkiego musimy się przekonać w swoim czasie. A to właśnie było Salt Lake City. No właśnie z niego wyjechaliśmy, tam szybko przejechałem, ale tak się zagadałem, że nawet nie wspomniałem o tym. Tutaj były Igrzyska Olimpijskie rozgrywane. I tutaj się też trochę działo. No w końcu widać dlaczego Igrzyska Olimpijskie zimowe. Oczywiście, a nie takie letnie. Tylko oczywiście zimą tutaj były. No a my powoli się zbliżamy do naszego punktu, w którym to zostanie rozegrana nasza misja. No i tak ch- chyba naprawdę powiedziałem wszystko to, co chciałem, takie moje przemyślenia na temat fabuły. Właśnie to jest, do-, z jednej, z jednej strony to też jest dobre, bo mogę sobie poukładać trochę tą fabułę.
Alex, we've got a huge problem. It looks like Coburn hired a hitman to come after you.
Man, he works quick. So what's the play?
He wants to kill you. Take him down before he gets the chance.
Okej. No jednak musimy za- zacząć traktować to poważnie, ponieważ Coburn wynajął na nas zabójcę i, i tak naprawdę musimy udać się, hmm, udać się yy, do miejsca, w którym on będzie chciał nas sprzątnąć. No chyba to, to, to nie do końca tak działa, ale okej. Nie mam tego nic za złe. Gra jest tak czy inaczej napisana, nie będę się tutaj czepiał tego. A, a wracając do tego, zanim Zoe nam przerwała, mam podczas takich przejażdżek możliwość przemyślenia tego, jak ta gra wpływa na to, co, co robimy i co tak naprawdę się dzieje. No bo jednak to jest w miarę ważne. I, i fajnie, że z, z jednej strony właśnie mówię, że to jest fajne, a z drugiej strony, że tak trochę się odrywamy od tej fabuły i tak trochę nie wiemy, co się dzieje. No ale to, to chyba nie jest najważniejsze, nie chcę tego zadania. Mówiłem, nie chcę. Czy rozumiesz słowa nie chcę? Czy nie? Dobra, pojadę tędy, bo nie chce mi się jakoś kręcić tych, tych.
Jechać tak naokoło. Wiem, że chociaż tym samochodem nie powinienem, bo on nie jest do tego przystosowany, no ale wybacz. Tak czasami musi być. Mogę już skończyć, tak, anuluj. Nie chcę ciebie. Tak więc na dzisiaj to tyle. Tą misję zostawię sobie na początek kolejnego odcinka. Ja się z wami żegnam. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.